Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Mamy 13 września, czyli dzień, w którym rozpoczyna się mój tygodniowy maraton czytelniczy pod tytułem z hashtagiem Wchodzę w jesień. Czytamy książki, które wpasowują się w taki jesienny klimat, i te książki właśnie wprowadzą nas w tą zbliżającą się porę roku. Ja na TBR, na ten maraton wpisałam sobie 6 tytułów. Większość z tych książek jest cienka, na przykład tak jak Dziewczyna z konbini. To jest pierwsza książka, którą w tym maratonie będę czytać i będę sobie przeplatała kryminałem Darii Brzezińskiej, Diany Brzezińskiej, czyli Będziesz moja, gdzie główną bohaterką jest Ada, rudowłosa profilerka. Bardzo jestem ciekawa tej książki, w ogóle bardzo jestem ciekawa tej serii, nie tylko książki, więc mam nadzieję, że po zakończeniu tego tomu będę chciała wręcz sięgnąć po tom drugi i trzeci, bo te tomy u siebie mam z racji tego, że wydawnictwo otwarte te książki mi wysłało do czytania, bo w listopadzie wychodzi tom czwarty i chciałabym sama z siebie zapoznać się z tą serią w ogóle. Tutaj mamy wstrząsającą zbrodnię, ryzykowne śledztwo oraz nieodpowiedzialny romans. No, brzmi intrygująco. Jeśli chodzi o Dziewczynę z konbini, to jest to książka, którą dość dużo osób polecało. To książka podobno taka otulająca. To książka dobra sama w sobie. Jest ona cienka, tak jak możecie zauważyć. Jest to książka z tej serii z żurawiem od wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Zobaczymy, mam nadzieję, że mi się spodoba i będę Wam oczywiście na bieżąco update'ować moje poczynania z tymi książkami.
Jest środa, przed 22. Właśnie będę zabierała się za czytanie Będziesz moja Diany Brzezińskiej. I w ogóle kończę czytać Dziewczynę z konbini. Bardzo mi się ta książka podoba. Jest taka bardzo w moim stylu. Opowiada historię 36-latki, która ma bardzo problemy z w ogóle odnalezieniem się w społeczeństwie. Fajnie to właśnie jest ukazane z perspektywy takiej osoby, która jest wyalienowana, która no, bardzo odróżnia się od takich normalnych osób. I ona pracuje w takiej sieci konbinia w Japonii, w sieci sklepów spożywczych i ona tam czuje się na swoim miejscu, mimo że ma 36 lat i ma pracę dorywczą, ale ona czuje się w tym najlepiej, dlatego że może wpasować się w ogóle w ten świat ekspedientek, w świat w ogóle tej sieci sklepów.
I naprawdę bardzo przyjemnie się to czyta, bardzo szybko i lekko. I zostało mi chyba 30 stron do końca, ona jest w ogóle krótka, a nie mam tutaj ze sobą w pracy książki, więc okładki nie pokażę. Tak opiekuję się dziewczynkami, które mam nadzieję, że teraz śpią. I teraz będę zaczynała pierwszy tom serii o tej profilerce Adzie Czarneckiej. Mam nadzieję, że mi się spodoba.
Mamy czwartek, jest 17:26. Właśnie skończyłam czytać pierwszą książkę w maratonie. <laughs> Tak, jest czwartek, dopiero pierwsza książka, ale no nieważne. Żyję w takim totalnym niedoczasie ostatnio. Przeczytałam Dziewczynę z konbini, daję tej książce 4 gwiazdki na 5. Uważam, że jest naprawdę dobra książka, napisana w bardzo prosty sposób. I tym sposobem pokazuje ten tytuł, ta pozycja, że można oszczędnie w słowa napisać książkę, która trafi do czytelnika. Mamy tutaj Keiko, 36-latkę, która od 18 lat pracuje w sieci sklepów spożywczych Konbinia. Ona jest chora po prostu, ona nie rozumie pewnych rzeczy, które rządzą światem. Ona żyje w takim własnym, wyimaginowanym świecie. Ona nie rozumie, dlaczego miałaby się podporządkowywać społeczeństwu, dlaczego ktoś uważa ją za osobę nienormalną. Ona czuje się na swoim miejscu właśnie w konbinie, dlatego że tam jest taki rytm dnia. Ona wie, co ma robić, jest temu wszystkiemu podporządkowana. Ma uniform ekspedientki, są te różne produkty, wie, w jaki dzień co ma poukładać, kiedy jest promocja, jak ma się odnosić do klientów i tak dalej. I to wszystko sprawia, że jej życie jest w miarę poukładane, jest podporządkowane właśnie konbini. Natomiast ludzie wymagają od niej, żeby miała męża, żeby znalazła pracę na pełny etat, żeby miała dzieci, bo tak naprawdę mając 36 lat, pracując dorywczo, to ona w rozumieniu społeczeństwa nie jest jakby kobietą normalną, nie jest uważana za osobę poważną.
I coś zmienia się w jej życiu za sprawą pewnego mężczyzny, który trafia właśnie do tego sklepu jako nowy pracownik i oni wzajemnie się rozumieją, dlatego że właśnie oni oboje są wyrzuceni poza margines społeczeństwa. Ta książka również uwydatnia takie wady społeczeństwa japońskiego, ale można również to wszystko odnieść nawet do naszego kraju, że ktoś, kto jest inny, jest równocześnie osobą gorszą. Więc tutaj mamy perspektywę kobiety, która sobie po prostu z tymi ramami społeczeństwa nie radzi. Także 4 na 5. Czytam sobie również Będziesz moja od Diany Brzezińskiej, pierwszy tom serii z Adą Czarnecką i Krystianem Wilkiem. Jestem na stronie 70 i na razie nie mogę się w ogóle w to wgryźć. Mam wrażenie, że tu jest więcej romansu niż kryminału. Na razie prym wiedzie tutaj Krystian Wilk, czyli taki mężczyzna przystojny, który lubi się zabawić, który lubi spędzać czas z kobietami, ale jego podejście do życia i w ogóle do zawodu bardzo irytuje jego przełożonego i jego kolegów po fachu. Po drugiej stronie mamy Adę Czarnecką, profilerkę, która właśnie pracuje w tym wydziale co Krystian Wilk. I jestem bardzo ciekawa tej kobiety i bardzo żałuję, że na tych 70 stronach jeszcze nie mogłam tej kobiety poznać. No na razie nic tutaj się nie dzieje i nawet nie chcę do tej książki wracać. No ale to 70 strona, więc jeszcze dużo może się wydarzyć. Mam taką nadzieję, że się zmieni ta książka w bardzo pozytywny sposób. I teraz wzięłam sobie z półki Jakuba Małeckiego Saturnina i jestem bardzo ciekawa tej książki. Ona miała premierę rok temu. Jest tutaj autograf Małeckiego. I tak, dobra, czytam i będę Wam dawała znać na bieżąco co i jak. Jest sobota, 15:18 dokładnie. Wczoraj odebrałam z Empiku książkę Heartstopper. Jest to komiks Alice Oseman. I dokładnie 40 minut temu usiadłam do tego komiksu i go skończyłam. Jest przeuroczy. I skończył się w taki sposób, że ja na już potrzebuję drugiego tomu, który byłby wydany w Polsce. Ten komiks jest jednym z lepszych komiksów, jakie czytałam w ogóle. Mamy tutaj chłopaka Charliego, który jest homoseksualistą.
I poznaje pewnego chłopaka Nika, który jest od niego rok starszy. Ten Nick sam do końca nie wie, czy jest heteroseksualny, czy jest homoseksualny, czy jest może biseksualny i tak dalej, i tak dalej. No i oni zaczynają się ze sobą spotykać i powoli, powoli zaczyna kiełkować między nimi uczucie. Mimo tego, że tekstu nie jest na stronach zbyt dużo, to ja i tak przeżywałam w ogóle te obrazki całą sobą. Siedziałam, uśmiechałam się, smuciłam się, jeśli smucili się bohaterowie. No, urocze, naprawdę urocze i z całego serca zachęcam Was, żebyście sięgnęli po Heartstopper, czy to w wersji oryginalnej, czy właśnie w wydaniu polskim. Ja po oryginał nie sięgam z tego względu, że ja angielskiego no nie umiem i więc no, z niecierpliwością, dosłownie z niecierpliwością czekam, aż w Polsce zostanie wydany tom drugi. No w ogóle wydanie tej książki jest przepiękne. No przepiękne, naprawdę. I daję tej powieści graficznej 5 gwiazdek. No, myślę o tym chłopaku, o Charlie, o Niku i to, jak to się skończyło, no potrzebuję drugiego tomu na już. Jest po 23. Czytam sobie właśnie Saturnina Małeckiego. Usiadłam i na jednym posiedzeniu przeczytałam 57 stron. I uwielbiam Małeckiego, uwielbiam jego kameralne historie, które trafiają prosto do mojego serca. Nie wiem, jak on to robi, nie mam zielonego pojęcia, ale uwielbiam pióro tego autora. W tym przypadku mamy Saturnina, mężczyznę, który ma 30 lat i który wraca cały czas myślami do swojego dzieciństwa, do tego, jak bał się braku akceptacji przez ludzi, jak chciał się w każdym momencie życia dopasować do ludzi, żeby oni go nie odtrącili i tak dalej. Mówi tutaj on o swoich marzeniach, o niespełnionych nadziejach, niespełnionych oczekiwaniach. No i pewnego dnia dzwoni do niego matka, że jego dziadek wyszedł z domu i nie wrócił. I na tej 57 stronie właśnie Mamy taki moment, że pewna kobieta dzwoni właśnie do Saturnina i mówi, że jej teść był najlepszym przyjacielem właśnie mężczyzny, który zaginął, czyli najlepszym przyjacielem dziadka. Chłonę tą historię całą sobą i mam tutaj ołówek dziewczynek, którymi się opiekuję, chyba z jakimiś jednorożcami tęczowymi. I zaznaczam fragmenty, bo naprawdę ta książka mnie uderza.
Mamy środę 22 września, jest godzina 12:13. Przyszłam zakończyć tego vloga. W ogóle ten vlog powinien już wczoraj, czyli 21 września, śmigać na kanale. Natomiast w poniedziałek dostałam z rana ataku migreny i do godziny 19 leżałam w łóżku. No nie byłam w stanie podnieść się z tego łóżka. Bolała mnie głowa, bolał mnie brzuch i nie chcę mówić, co się mi działo. Z tego względu nie czytałam w ogóle nic w poniedziałek, a chciałam poniedziałek przeznaczyć na czytanie, żeby trochę podgonić ten maraton, który już w gruncie rzeczy się zakończył. I zrozumiałam właśnie, że jestem bardzo kiepska w maratony. Organizuję maratony, robię sobie TBR-y takie, że klękajcie narody, a i tak tego nie czytam. Nie udaje mi się tego czytać. Zawsze po prostu los ma inne plany wobec mnie. No ale trudno. Więc maraton kończę z dwiema książkami na koncie i jeszcze dwie, w których jestem w połowie, za chwileczkę o nich opowiem. Natomiast przeczytałam te dwie książki. Heartstopper Comics, powieść graficzna oraz Dziewczyna z konbini. Są to dwie naprawdę świetne książki. Heartstopper otrzymał ode mnie 5 gwiazdek. Jest to książka, która mogłaby być moją czy twoją historią. Zapewne takie rzeczy dzieją się obok nas, ale my o tym nie wiemy. Opowieść o dwóch chłopakach, o Niku, o Charlim, którzy szukają zrozumienia w świecie, którzy chcą zaznać akceptacji otoczenia. Charlie robi coming out, no i spotyka się z takimi komentarzami, jakich człowiek nigdy w życiu nie powinien usłyszeć. I uważam, że w dzisiejszym świecie jest to po prostu niepoważne, żebyśmy nie mogli kochać tego, kogo chcemy. Przepiękna książka z naprawdę rewelacyjnymi grafikami. Ja tą książkę oczywiście czytałam po polsku, bo ja angielskiego no nie umiem, tak jak mówiłam. Natomiast dużo osób na Instagramie mi pisało, że mam sięgać po kolejne tomy w języku angielskim, w oryginale, dlatego że ten język nie jest ciężki, więc mam nadzieję, że tak rzeczywiście jest. Natomiast bardzo, bardzo, bardzo Wam tą książkę polecam. No i Dziewczyna z konbini otrzymała ode mnie 4 gwiazdki na 5. Jest to literatura piękna, opowiadająca o dziewczynie, czy o kobiecie w sumie, która ma 36 lat, która też nie dopasowała się właśnie społecznie, która no, jest taka wyalienowana, ona żyje tak naprawdę w swoim własnym świecie. Ona musi mieć tak wszystko pouporządkowane, żeby móc funkcjonować właśnie w społeczeństwie. No i pracuje właśnie w sieci sklepów spożywczych Konbinia. Każdy ma grafik, ona wie, kiedy ma wstać, kiedy ma zjeść, kiedy ma się ubrać, żeby do tej pracy zdążyć. No więc
To wszystko tak naprawdę jest podporządkowane pod nią. Ona tak sobie oczywiście wyobraża, bo może ona w świecie funkcjonować. Też bardzo polecam. No i nie skończyłam czytać finalnie Będziesz moja Diany Brzezińskiej oraz Saturnina Małeckiego. Natomiast, kochani, Saturnin co chwileczkę otrzymuje ode mnie ciosy ołówkiem, po prostu zaznaczam fragmenty w książce. I myślę, że będzie ona jedną z moich ulubionych książek Małeckiego, albo po Rydzy, albo po Horyzoncie. Na razie książki Małeckiego układają się w takim rankingu, że jest Rydza, jest Horyzont, jest Dygot, no i tam te dalsze książki, więc Saturnin na ten moment wyląduje pewnie na drugim miejscu albo na trzecim. Jest naprawdę świetna ta książka. Saturnin to człowiek, 30-latek, który ucieka w pasję przed brakiem akceptacji, przed brakiem zrozumienia, przed niespełnionymi marzeniami, niespełnionymi oczekiwaniami. Myślę, że też większość z nas będzie się utożsamiać z Saturninem. No, dla mnie to jest coś niesamowitego, że my właśnie w książkach, w bohaterach głównych możemy odnajdować pierwiastki siebie. To jest w ogóle coś rewelacyjnego. Za to książki między innymi uwielbiam. Jestem na stronie 158, niecałe 150 stron mi zostało do końca. Mam nadzieję, że niedługo skończę i postaram się jeszcze opowiedzieć o niej więcej w podsumowaniu września. No i Będziesz moja. Jest to kryminał, który tak średnio mi się podoba, no kompletnie nie siada w moje gusta. Chociaż wiem, że ma rzeszę fanów ta seria, ale no coś mi tutaj nie pasuje. Mamy podział na dwie linie fabularne. Życia naszych policjantów i życie naszej profilerki Ady i po drugiej stronie seryjnego mordercę, który zabija rudowłose kobiety. Ja właśnie nie czuję zupełnie tego gatunku, nie czuję kryminału w kryminale. Zapewne jest to związane z tym, że większość książki to życie Ady i Krystiana, ich potyczki, ich spotkania, ich takie cięte riposty i to sprawia, że my nie mamy możliwości wejść w ogóle w te sprawy kryminalne. No, totalnie mi to nie pasuje. Ja uwielbiam takich bohaterów, którzy sobie dogryzają, którzy mają taki cięty język. No uwielbiam takich bohaterów, ale no musi być to wyważone, bo jeśli czegoś jest za dużo, a czegoś za mało, no to jednak będzie tutaj mi właśnie tego kryminału brakować. I w ogóle Ada, profilerka, jest taką kobietą naprawdę silną, bardzo silną. Mogłabym rzec, że jest feministką, która chciałaby wszystkiego porówno, żeby kobieta i mężczyzna mieli równe prawa.
Natomiast ona jest w tak toksycznym małżeństwie, że gryzie mi się w ogóle kreacja Ady, a to, co dzieje się w jej prywatnym życiu, bo jej mąż jest tak zaborczy, że już dawno powinna mu dać w zęby. I nie wiem, dlaczego ona jeszcze w tym małżeństwie siedzi. Wiadomo, że toksyczne związki opierają się na tym, że ciężko w ogóle z tej toksyczności wyjść i ja to naprawdę rozumiem. Natomiast Ada poza małżeństwem, w takich sprawach zawodowych, na przykład w relacjach z Krystianem, jest zupełnie inna. Jest naprawdę kobietą bardzo właśnie taką zorganizowaną, taką odważną, z ciętym językiem, a w domu to zupełnie inna kobieta. Wiadomo, w życiu też tak się dzieje, ale no tutaj mnie to mega gryzie. Więc no na razie jest tak średnio, jestem na stronie 276 na stron 470, więc też niecałe 200 stron do końca. Mam nadzieję, że to fajnie się rozwiąże, że zachęci mnie w ogóle chociaż zakończenie do sięgnięcia po tom drugi. Liczę na to bardzo mocno. I kochani moi, to tyle, jeśli chodzi o ten vlog. No był on taki troszeczkę niezorganizowany, taki trochę chaotyczny, no bo praca, moje ataki migreny, no wszystko zwaliło się na moje czytelnicze życie i nie czytałam tyle, ile bym chciała przez ten tydzień. Natomiast mam nadzieję, że Wam udało się przeczytać więcej książek w tym maratonie. W ogóle dajcie mi znać, czy braliście udział w Wchodzę w jesień razem ze mną i jakie książki przeczytaliście i możecie mi dać znać, czy sięgniecie po Heartstopper albo Dziewczynę z konbini. Bardzo dziękuję, że oglądaliście i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!